Witajcie, kochani. Witajcie w kolejnym odcinku Beat Cop. Tak jest. Policeman. Wait.
Hey. I.
Hey. Hi. To chyba nie jest Beat Cop. O.
I.
Hi.
I.
Hi. Ha. Too easy.
Hey. Do you have here?
Oh fuck. Ba.
Excuse me, my manners, but I'm gonna kill you, Mr.
O nie, boss!
Gentleman.
Excuse me, but I'm gonna kill you.
May I suggest you to gentleman?
Could you please die for me?
Ah, pardon me, Mr.
Could you please die for me?
Gentleman.
A teraz do gęby. Czekajcie, to chyba nie jest ta gra. W końcu jesteśmy, kochani, w dobrej grze. Let's go, kontynuacja Beat Cop. Beat Cop. Komisariat 69. Halo, co się stało z tą kamerką? Halo. No, od razu lepiej. Dobre, jak wczorajsze. <laughs> Papież i fiut ci odpadnie. Może ta gra ma tak świetne teksty. Ludzie pomyślą, że Statua Wolności straciła rękę. Kurwa, przestańcie. Dobra robota, Kelly, wyrobiłeś normę. Super. 5 mandatów za opony. Okej. Tak jest. Panie szefie. Okej. I tak jak żeście mi sugerowali w poprzednim odcinku, trzymamy się mafii. Jebać gang. Okej. Dobra, miłego dnia. <laughs> Rozwiń. Czekolada czy pasta? Zdecydowanie pasta. A może obie naraz. Fajnie. Tutaj oczywiście nawiązanie do tego, kto wiecie. Pamiętaj o mandatach. Kto wiecie. Co to jest? Szefie, masz chwilę? Czego znowu? Nawet rano nie da się. Planujemy dziś grubszą akcję. Skręcili paru naszych ludzi, rozejrzą się po sklepach ze drobiazgami. Damy 25. Wchodzisz to odmów, kurde, lepiej zjeżdżaj stąd, chyba że chcesz jako pierwszy trafić na dołek. Dobra, dobra, już mnie tutaj nie ma. Wiecie co? No może pierw chodźmy się sprawdzimy z tymi oponami. Opona, opona. Nie wiem, czy są dobre opony, czy są zjechane opony. Zobaczmy ciebie.
Zobaczmy ciebie, sprawdź opony. O, tutaj zjechana opona, zjechana opona, zjechana opona i nie wiem, wystawię mandat. Ogumienie. Wystawił Kelly, elo. Tak jest. Tak jest. Dawaj, kurde, dalej. Sprawdź opony, frajera. Nie wiem, czy to są łyse opony, czy to są zwykłe opony. Wyglądają na łyse, ale... Cholera, zgłoś się, zgłasza się. Mamy doniesienie na skradzionym samochodzie. Środkowie stoją pod kościołem. Dobra, zbierz zeznania pod kościołem. Kościół w tę stronę. Let's go, my friends. A no i musimy odwiedzić naszych kumpli, kurde, wiecie, no. Od pasty. W sensie musimy iść do pizzerii. Let's go. Co się tutaj stało? Posterunkowy Kelly, co się stało? Auto ukradli. Czyje to było auto? Tej pani, nie moje na szczęście. Kto dokonał kradzieży? Jak? Złodzieje? No kurwa, no stary, co ty nie powiesz? Normalnie czarni, a czyli gang tutaj znowu coś kombinuje. To jest to. To jest to. Dzięki. Okej. Czy pani coś... Auto odjechało. Moje auto. Numer rejestracyjny. Nie pamiętam. Typowa kobieta, kurde. Znacie osoby, które jeżdżą samochodami, które oglądają mój film. Znacie swoje numery? Ja swój na przykład znam. I to jest po prostu... Dobrze, proszę dane, podaję dane. Znikłej pomocy, jak zwykle. No tak, kurde, od razu zgłoszenie i co, auto ma się znaleźć w trymiga? Nie, to tak nie działa, niech będzie pochwa. Czy ksiądz coś widział? Nie, nie, muszę chyba... Dlaczego ksiądz... Chciałem tylko spytać o kradzież samochodu, a to nie, nic nie widziałem. Ksiądz coś kombinuje, zobaczycie, ksiądz okaże się tutaj jeszcze jakąś szychą. To jest na bank. To jest na bank, to tutaj świadko, to znaczy no, ksiądz jest jakiś trefny, mówię wam. Pomiń, pomiń. Ta opona jest łysa jednak. Ta jest też łysa. I ta jest, wystaw mandat. Ogumienie. Get out of here, kurde. Nie ma. Ile mam tych mandatów w ogóle wystawić? 5. Gang planuje kraść radia z samochodów. Dobra, chodźmy tutaj, zobaczymy, jakiś typek do nas chce tutaj zagadać. Okej. Panie posterunkowy, sprawa jest. O to chodzi. Nie wiem, jaki głos w ogóle przypasować do tego policjanta. Nasz ziomek zgubił klamkę w zaułku. To kompletny idiota, ale nie chcę, było dobrze, gdybyśmy znaleźli przyjść do Lombardu. Dziecko może ją znaleźć. Poszukamy. Dobra, dobra. Jesteście jak wrzód na dupie. Odwdzięczymy się. Pah. O, to są dobre opony. To są dobre opony, czyli tamte wszystkie inne to są łyse, a tutaj mamy jedną łysą. Okej, wystaw mandat. Proszę zwracać na ogumienie. Proszę zwracać uwagę na ogumienie. I tyle. Tyle, sprawdź opony. O, brzydka opona, łysa opona, łysa.
I brzydka. Wystaw mandat. Ła! Dlaczego nie mogę wystawić mandatu? Opony. No, ten ma w miarę okej te opony. Ten ma w miarę... O, tutaj jakiś rzęch podjechał. Jeszcze od... Chociaż, halo. Halo, jestem zaskoczony. Fuck. Nie pamiętam, gdzie miałem znaleźć tą broń. God damn it. Opona brzydka, łysa, pomiń, od razu wystawiamy. Przejechało mi auto. Co tam? Wystaw mandat, ogumienie wystawił Kelly, elo. Kurde, 4 mandaty. Jeszcze jeden tu. Mamy doniesienie o inwazji. Jakiej inwazji? Kosmitów? Nie, złodziejaszków. Na twój rewir. Bądź czujny, zrozumiałem bez odbioru. Okej, jeszcze jeden mandat. Ten tutaj w ogóle stoi na nie parkować. Sprawdź opony, kurde, dziadowi. Sprawdź od razu. Brzydkie opony, wystawiaj mandat. Fuck, no nie da się. Dziwne, ale chodźmy do pizzerii. Posterunkowy Kelly, mam dla pana wiadomość, od kogo i jaką, od senatora oczywiście. Zawartość sejfu musi się znaleźć, to przyjacielskie ostrzeżenie. Nie mam żadnych jebanych diamentów, kurwa, nawet ich tam nie widziałem. Diamenty to nie wszystko, no to co jeszcze? Niech sobie pan przypomni, żegnam. <clears throat> Jakaś paruwa. Witam. Witam pastę. Dzień dobry panie, tak? Wygląda na zorientowanego w okolicy. Mogę w czymś pomóc? Chciałem pogadać o ostatniej strzelni. A, to zwierzęta. Być może, ale ja słabo jeszcze się znamy. Proszę pomóc naszej włoskiej społeczności. Będziemy potrafili się odwdzięczyć. A myślę, że Louis ma coś dla pana. Zapraszam do środka. <laughs> Z przyjemnością. Tak, a o co chodzi? <laughs> Parkuje nam tutaj Charlikiem, jakby pan go mandatem. O której będzie? Zazwyczaj o tej, no nie wiem. Damy za fatygę. Przyjmij. Dobra, zrobię to. Kasa czeka. Uuu, fuck yeah. Czyli muszę iść, dobra. Czyli muszę czekać, tak? Gang znaleźć pistolet obok pizzerii. Dobra, czyli gdzieś tutaj. Wystawić mandat na życzenie mafii. Szybko zaparkowany. A skąd mam wiedzieć, kurde, który to jest Crodillak? No dobra. Nie. O, jest pistolet. Bingo. Mogę oddać albo zgłosić. A, zgłoszę. Centrala znalazłem miejsce. Przyjąłem, wysłałem ekipę. Okej. Nice. Upłynęło 30 minut. Okej. Okej. Jebane gangstery, kurde. Okej, policja, gang. No i dobrze, ten gang nie ginie. A ten co tutaj? Panie posterunkowy, niech pan poczeka. Da pan piątaka weteranowi. Skąd? Wietnam, a jak to Marines? USMC. Miałem tam kumpli, dobra. Daj mu.
Daj mu, jeszcze się odwdzięczę, w razie czego dostarczę informacji. Świetnie, będziemy w kontakcie. Łatwo mnie znaleźć na rewirze. Dobrze, piątka. To nie jest taka duża kwota. Tu centrala, zgłoszono kradzież w sklepie porno. Zrozumiałem, jestem w drodze. Łapać złodzieja. Bęk. Jesteś aresztowany, frajerze. Dobra. Dobra. I co, i teraz muszę czekać oczywiście na radiowóz. Dobra, za chwilę i tak pójdziemy do tego sklepu. Pip Show. Jestem ciekawy, jakie pip chodzi. Dobra, złodziejaszek Gierary here. Tu centrala, mieszkanie 5. Dobra, czekajcie, pierw idę do Pip Show. Przesyłka dla mnie? O, przepraszam, nie ma problemu, czasem też doręczam. Mandaciki. <laughs> Kurwa, dowcipnij. Okej, gdzie mam iść? Uważać na złodziei sklepowych. Dobra, gang planuje, dobra. Interweniować 5 pod numerem 621. Okej, let's go, let's go. Zobaczmy tutaj, o, jest. Dobra. 5. Halo, kto tam? O, o. To posterunkowy Kelly. Może pani uciszyć psa? Sezam, na kanapę. <laughs> Już jestem, przepraszam. Otrzymałem wezwanie pod ten adres. Wezwanie? A, tak, proszę wejść. A otworzy mi pani? Halo? Tak, słucham. No, otworzy mi pani, czy nie? Ale kto i do kurwy nędzy? <laughs> Pan Al z ministerstwa. Heimer puścił. A tak, z ministerstwa, proszę. O, bardzo pan cud do ostatniego razu. Jezu, totalny brak łączności. Nazywam się Kelly, miała nastąpić pomyłka, musiała nastąpić. Synku, sugerujesz, że mam kłopoty z pamięcią? O, w ogóle. Not at all. <laughs> Okej, Chryste, codziennie musiałem wylewać na niego pół butelki najgorszej wody kolońskiej. Okej, tylko ta była w stanie zabić ten rzut. I jaki to ma z panią Arabello? Właśnie tą wodą zawsze od pana trąci. What? Ale zostałem w sprawie zabójstwa. Gdzie są ciała? Synku, jakie ciała? W porządku, mam dość. Okazało się, rób co mówimy, później ci wyjaśnimy. Okej, potrzebuję drobnej pomocy. Okej, tak zauważyłem. Dobra. Proszę pani, potrzebuję pomocy przy zakupach. O, nie przyszedłem, który... Tutaj jest lista i pieniądze. Najlepiej kup w twój ciasny donut. Ta, jeszcze będę leciał 3 przecznice. Dobra, dziś szczęśliwy dzień, proszę czekać, zaraz wracam. Co z wami nie tak? Od kiedy mam robić kurwa zakupy? Tu centrala, sprawa jest delikatna. Wykaż się zrozumieniem. Ma 91 lat. No dobra, ale czy to jest takie moje zadanie dobre?
Kumpel komenda. I dlatego mam latać ryj. Powinniście umieścić w domu starców. Nie ma dyskusji. Okej, super, dostałem rozkaz. Kupić pączki. 2 różowe, 4 z jabłkiem i galaretką, 6 sezamowych. Okej. Gdzie były pączki? Obok kościoła były pączki. Czekajcie. Jeszcze raz. 2 różowe, 4 z jabłkiem i 6 z sezamem. Okej, gdzie ta lista? Dobra. 12 pączków, stara, bo nie... Tak, dobra. Uwaga, ile sztuk? 2 sztuki różowego, co dalej? Później 4 sztuki jabłka i 6 z sezamem. Pej! Niech pani, skąd pani wiedziała? Nie, jest pan pierwszy, miłego dnia. No dzięki, elo. Tyle hajsu wydać. A, w sumie to mi chyba dała. A tutaj co za gangster ma jakiś interes? Dzień dobry, posterunkowy na służbie, oczywiście, w czym mogę pomóc? Miałbym dla pana ofertę. Mamy spotkanie spod 600, hasło brzmi... Jakie to hasło było? Zapomniałem. O Jezu, nieważne. Dobra, pani Habsburg. Listonosz posterunkowy. <laughs> Pan Heimer, dobra. Ja już jestem. Kupił pan pączki? Tak, zgodnie z listą. Jaką listą? No to... Kurwa, zostawiłem w sklepie. Panie Heimer, nie dawałem żadnej listy. 2 pączki, a wcześniej kurde 12. Dobra, chce mnie pan... No ja... Proszę siadać, zje pan pozostałe, ale już jestem pełen. Żadnego ale, u mnie jedzenia się nie wyrzuca. No jak u każdej starszej babci. Idę po herbatkę, okej. Już nie żyją. Każdy, który jest tu zamieszany. Każdy. Zaraz będę. Zjedz pączki z dobra. Wybornie, już kończę. Sam lew, zaraz puszczy pawia. A, dobra. Czyli jednak... Okej. Uparty babsztyl. Zakop w doniczce, kurde, biedne kwiaty. Nadchodzę, chcę widzieć pusty talerz. A zjedz... Dobra, okej. Daj psu. Smok do nogi. Pączki były pyszne, głaszcze psa. Gdybym nie miał cukrzycy, a pies nie byłby uczulony. O, fuck. Czyli on był uczulony na sezam, to którego mu dałem? Holy shit. Holy shit, czyli ten piesek niedługo kaput.
Odwiedzić dom pod 623. Let's go. Tylko... O Jezu, Adamskiego, dawaj mnie tutaj. Łap złodzieja! Łap złodzieja! Da! Jesteś aresztowany, ty chambie. Centrala potrzebuje elegancko, kurde. <clears throat> Elegancko. I mamy złodzieja, zaraz pójdziemy jeszcze do Adamskiego, zobaczymy, może dostaniemy jakąś nagrodę za to, że żeśmy gościa złapali. Chyba że to jest tylko takie <laughs> uważaj na złodziei, ale co złego, to nie my. Okej, Gerary here, gang i bardzo dobrze. Adamski, hello. Przesyłka, nie ma problemu, to jest czasem. A, to jest kurde powtórka z rozrywki. Chodźmy pod ten adres. Co bekniesz za to, kurde? Pierw, wiedziałem, że coś z tym psem będzie. <laughs> Pierw mi tutaj jakieś dziwne, chore fazy, kurde, dają. Poczekajcie, do kogo ja miałem tutaj zadzwonić? Zapomniałem. Jakimś kala, hala, hala. O, ten. Uwaga. Dzień dobry, słucham pana. To było. Zapraszamy do góry. Może partyjkę, a zagraj. Chętnie. Stawka wynosi. Wchodzę. O! No nieźle, dobra, czyli taki pokier. Sprawdzam. Pokaż, co tam masz. No i wygrałem, kurde, cieciu. Wygrałem, Kelly wygrał. Jeszcze raz. Zrezygnuj. Nie, dziękuję, może kiedy indziej. No i odrobiliśmy się. Ile mamy w ogóle pieniążków? 355. No i Czechy, kurde. Dobra, chodźmy jeszcze, mamy chwilę, bo o 4:00 będę musiał iść po ten samochód, tam mandat wystawić. Co tak stoi? Że co, nie wolno? To chcecie wiadomość? Nie chcę widzieć póki się... Czego? Kto zabił grubego Majka? Czarny strzelaj od razu z pretensją. No a halo, kto inny tutaj, jak nie wy, to macie pistolety i te sprawy. Dobra, spadam. No i bardzo dobrze. Zobaczymy jeszcze tutaj u tego Lombarda. Myślałem, że pan... A skąd to nie był dobry pomysł. Lepiej trzymać z nami. Złodziej, no za późno, kurde, już złodziej tam uciekł. Co wy tutaj ode mnie chcecie? Chodźmy, poczekamy. Chodźmy, poczekamy <clears throat> przed Louim na ten... A czekajcie, mandat jeszcze jeden mam. Sprawdź opony, facet. Brzydkie opony. Dawaj, od razu wystawiaj mandat. Ogumienie. Tak jest.
Nie mam pojęcia, nie wybrałby coś z mojego... A, dawaj. 30 dobrze wygląda. <laughs> A ja jeszcze mam czas, żeby wystawić mandaty. A, sprawdź opony. O nie, tutaj są ładne opony. Tutaj nawet nie ma co chyba sprawdzać. Sprawdź opony. Tutaj jest gówno opona. Nawet nie będę reszty sprawdzał, tylko od razu wystaw mandat, bo mnie nie wystawił Kelly Elo. Tutaj co to? To norma mandatowa wyrobiona. Dobra. Dobra. Za chwilę jest czwarta, czyli bardzo dobrze. Tutaj zaraz podjedzie samochód. O! Hello there! Hej panie, masz ochotę na numerek? Kurde, elo. Wpadnij do mnie po 609, mieszkam numer 9. Czyli tutaj, dobra. Czwarta. Czy to jest ten Tonehavo Cruiser? A ja mam wystawić pod inny samochód. Inny. Poczekajcie. Cadillac jakiś. Cadillac. A tutaj takiego nie ma, nie? Nie, to nie jest ten na 100%. Dobra, chodźmy do tej dupki. Pod 6 mówiła chyba. Posterunkowy Kelly, bardzo mi miło, czekam. <laughs> Pan mundurowy, jak miło, tak będzie. <laughs> Oh god, dobra, dawaj tutaj. Masz się czym pochwalić. <laughs> Okej, pozytywne myśli, pozytywne, daj mi się skupić. Gulp? Fuck. Do następnego razu, nie mogę się doczekać. Okej. I akurat jesteśmy tutaj w bardzo dobrej kwestii finansowej. Czy to jest ten samochód? Kurde, wystaw mandat za parkowanie, kurde no. Wypierdzielaj, kurde. Wystawiam ci mandat, elo. <laughs> Nie wiem, czy to jest to auto w sumie. Ale, no ale cóż, ale dostał mandat w każdym razie. Tutaj już za chwilę będę miał... Wpadnie pan na pokera? Nie, już byłem, dziękuję. Tutaj akurat <clears throat> i tak nie wolno parkować, więc mi tam rybka. Dlaczego nie mogę iść do Louis? Miałem wystawić mandat, czekajcie. Wystawić mandat na życzenie mafii zaparkowany przed pizzerią po tej i tej godzinie. Ale tutaj nic przecież nie ma, no. Puste drogi, facet. Nie wykonał dla nich, kurde, w tej chwili zadania, no. Co za bullshit. Przecież tutaj nie było takiego samochodu żadnego.
Ech, dupa. No i w tej chwili już koniec dnia. <laughs> No jaki to jest interes w tym? No, zgłoszę sobie mandaty. No kończy się ten dzień. Co to jest? Aha! Widzicie, takie opony są prawidłowe, takie są prawidłowe, te i te są złe. Czaję. Czaję w takim razie, o co tutaj chodzi. Nie wiedziałem, że mam coś takiego, taką ściągawkę tutaj. Zrozumiałem, zawijam się do bazy. No, hello. Do bazy. Tutaj jakiś śmieszek. Dobra, i zobaczmy. Wykonałem robotę, normę. Dalej, kurde, od nowa chcę. <clears throat> Interweniowałem u pani, dobra, dobra, nie udało mi się złapać wszystkich złodziei, którzy pojawili się. No jeden to uciekł po prostu, żeście widzieli, że go nie miałem szans złapać. Nie wystawiłem mandatu, bo nie było samochodu, nie dostarczyłem pistoletu, elo. Jutro muszę mieć 300 na alimenty, dostałem wypłatę. Okej, okej. Tak więc, kochani, tutaj się jak zawsze żegnamy. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. He? I tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elos.